Ciao a tutti! Dziś zaimek dzierżawczy jego, jej. Suo, sua. Sua jak la sua valigia, la sua valigia. Suo, suoi, sue. Podzieliłam to zagadnienie na dwie części, ze względu na to, że filmy są po prostu zbyt długie. W jednym filmie zrobimy liczbę pojedynczą, czyli sua, suo, la sua valigia, tak? A w drugim filmie zajmiemy się liczbą mnogą, czyli suoi, sue. Suo, czyli jego, jej. Coś jest jego albo jej. Ale też suo oznacza pana, pani, pański, tak? Pana, pani. W pisowni zorientujemy się, że znaczy to pana, pani, jeśli zapiszemy z wielkiej litery suo, a jeśli wypowiedź nie jest zapisana, tylko pochodzi z rozmowy, wtedy kontekst nam wyjaśni, czy to jest jego, jej, czy pana, pani. Forma pana, pani, pisane z dużej litery, to tak zwana forma di cortesia, czyli forma grzecznościowa. La forma di cortesia. Il suo portafoglio. Jego, jej portfel. Portfel, ewentualnie teczka. Il suo portafoglio. Rodzaj męski. Końcóweczka o, portafoglio, suo, o, o oraz rodzajnik męski il. Il suo portafoglio. Jego, jej portfel. Il suo portafoglio, jego, jej portfel, jego, jej teczka, pana, pani portfel. Il suo portafoglio pisane z dużej litery. Rodzaj męski odnosi się tu do rzeczownika. Co, tak? Co, kto? Co jest jego, jej? Portafolio. Co jest pana, pani? Portafolio. Tutaj właśnie chodzi o rodzaj męski rzeczownika. Co? Portafolio. Il suo posto. Jego miejsce, jej miejsce. Il suo posto. Pani miejsce, pana miejsce, pańskie miejsce. Tak? Nadal rodzaj męski. Il suo posto. Jego, jej, pani, pana miejsce. Posto, miejsce. Il suo resto. Pani reszta, pana reszta. Il suo resto. No oczywiście można też powiedzieć il suo resto, jego, jej reszta. Il resto w tym znaczeniu reszta z pieniędzy, na przykład kelner zwraca resztę w barze czy w restauracji, na przykład. Il suo resto.
Il suo letto, il suo letto. Jej łóżko, jego łóżko. Suo, jej, suo, jego. Ewentualnie suo, pani, suo, pana. Rodzaj męski oczywiście. Il suo letto. Il suo asciugamano. Asciugamano to jest ręcznik. Il suo asciugamano. Jej ręcznik, jego ręcznik. Pani ręcznik, pana ręcznik, czy pański ręcznik. Il suo asciugamano, il suo asciugamano. Asciugamano zaczyna się na A, więc zazwyczaj występuje z rodzajnikiem L z apostrofem. L'asciugamano. Gdy przychodzi zaimek suo lub inny, il, il suo asciugamano. Il suo letto, il suo asciugamano. Il suo bicchiere, il suo bicchiere. Jej kieliszek albo jego kieliszek. Czy ewentualnie szklanka, tak? Czasem nawet kubek również. Możecie dostać bicchiere, kubek kartonowy, papierowy. Il suo bicchiere. Pani szklanka, pana kieliszek, pański kieliszek. Il suo bicchiere, il suo bicchiere. Il suo portamonete, il suo portamonete. Jego portmonetka, jej portmonetka, pańska portmonetka, pani, pana portmonetka. Il suo portamonete, portamonete, czyli innymi słowy il borsellino. Portmonetka to jest właśnie albo il borsellino, albo il portamonete. Il suo portamonete. A jak powiemy jego, jej borsellino, il suo borsellino. Il suo bicchiere, il suo portamonete, il suo borsellino. Il suo collega, il suo collega, collega to kolega lub koleżanka. Il collega, tak? Kolega. Najczęściej chodzi o kolegę z pracy, bo o przyjaciołach powiemy raczej amico. Il suo collega. Jej kolega, jego kolega, pani kolega, pana kolega. Ale uwaga, la collega, la sua collega to jest koleżanka, ale o tym porozmawiamy później. Il suo diploma. Diploma, dyplom, ewentualnie świadectwo ukończenia szkoły. Il suo diploma. Jej lub jego, pani lub pana dyplom. Il suo diploma. Il suo collega. Il suo diploma.
I związki pokrewieństwa. Suo marito, jej mąż. Ewentualnie w naszych czasach jego mąż. Suo marito. Suo marito, pani mąż lub pana mąż. Suo marito. Suo suocero, jej, jego teść. Suocero, teść. Suo suocero. Pani, pana teść, ewentualnie. Suo suocero. Suo cognato. Suo cognato. Szwagier, cognato, szwagier. Jej, jego, pana, pani, szwagier. Suo cognato. Suo marito. Suo suocero. Suo cognato. I związki pokrewieństwa z określeniami. Il suo perfetto marito, il suo perfetto marito. Pani idealny mąż. Perfetto marito, idealny mąż. Il suo marito fedele, il suo marito fedele. Jej, jego wierny mąż. Marito fedele, wierny mąż. Il suo perfetto marito, il suo marito fedele. Il suo bravo suocero, il suo bravo suocero. Pani, pana, porządny, równy teść. Bravo oznacza porządny, uczciwy, równy, dobry, także fajny. To zależy od kontekstu. Il suo bravo suocero. Il suo cognato idiota. Il suo cognato idiota. Czasami możecie coś takiego usłyszeć. Idiota, oprócz słowa idiota, może oznaczać również głupkowaty, głupi. Il suo cognato idiota. Jej, jego głupkowaty szwagier. Suo z wielkiej litery oznaczałoby pani, pana. Il suo perfetto marito. Il suo marito fedele. Il suo bravo suocero. Il suo cognato idiota. I rodzaj żeński. Sua. Sua, czyli po prostu jego, jej. Sua odnosi się do rzeczownika, który będzie w rodzaju żeńskim. I oczywiście forma di cortesia, sua, pana, pani. La sua borsa, la sua borsa, jej, jego torba. Borsa rodzaju żeńskiego, a więc sua musi mieć formę rodzaju żeńskiego. No i rodzajnik la. La sua borsa. Czy też la sua borsa, pańska torba, pani torba, pana torba. La sua borsa.
La sua tazza. Jej, jego filiżanka. Pani, pana filiżanka. La sua tazza. La sua tazza. Tazza, filiżanka. La sua carta di credito. La sua carta di credito. Jej, jego, pani, pana karta kredytowa. La sua carta di credito. La sua biancheria da letto. La sua biancheria da letto. Pani, pana, jej, jego pościel. Biancheria da letto. Biancheria to jest bielizna, da letto dotycząca łóżka, a więc pościel. Nawiasem mówiąc, o pościeli potocznie mówi się le lenzuola. Le lenzuola. To jest dziwna forma, bo niby rodzaj żeński, liczba mnoga, le lenzuola, czyli coś w rodzaju liczby mnogiej, le lenzuola, ale il lenzuolo, prześcieradło, il lenzuolo, le lenzuola, il lenzuolo. Bez problemu możecie tak mówić w hotelu, to znaczy pościel, tak? Potocznie, ale używa się. Natomiast biancheria da letto to jest taka właściwa nazwa. La sua biancheria da letto, la sua tazza, la sua carta di credito, la sua biancheria da letto. Dalej. La sua mano, la sua mano, la mano, dłoń, ręka, czyli la sua, jej, jego, pani, pana, pańska dłoń, pańska ręka. La mano, rodzaj żeński, mimo że mano kończy się na o. Mano jest rodzaju żeńskiego. La sua mano. La sua foto, la foto, la foto, czyli la fotografia, la foto, la sua foto. Jej, jego, pani, pana fotografia, zdjęcie. La sua foto. Rodzaj żeński, mimo że foto kończy się na o. L'auto, czyli auto, samochód. La sua auto, la sua auto. Jego, jej, pana, pani auto, samochód. Auto nie dosyć, że kończy się na o, a jest rodzaju żeńskiego, to jeszcze zaczyna na samogłoskę, a więc rodzajnik byłby l z apostrofem. L'auto, la auto, la sua auto. La sua mano, la sua foto, la sua auto. Związki pokrewieństwa. Sua moglie, jego żona, czasami jej żona, czy też pana żona, tak? Pana, pani żona. Sua moglie. Sua może oznaczać jego i jej, i pana, i pani. Po prostu mówimy sua. Sua moglie. Sua suocera, jego, jej teściowa, czy pańska teściowa, pani, pana teściowa. Suocera, teściowa. Sua suocera. Sua suocera.
Sua cognata, sua cognata. Jego, jej bratowa, szwagierka, czy pańska bratowa, pani, pana bratowa, pani, pana szwagierka. Sua cognata, sua cognata. Sua moglie, sua suocera, sua cognata. La sua meravigliosa moglie, la sua meravigliosa moglie. Pańska cudowna żona. Meravigliosa, cudowna. La sua moglie infedele, la sua moglie infedele. Jego, czy jej, niewierna, wiarołomna żona. Tak jak fedele oznaczało wierny, wierna, tak infedele oznacza wiarołomna, czy niewierna. La sua moglie infedele, la sua moglie infedele. La sua perfetta ex suocera, la sua perfetta ex suocera. Perfetta, idealna, ex suocera, była teściowa. Ex możemy dodawać do wszystkich nazw pokrewieństwa, które wiążą się właśnie z małżeństwem. Ex suocera, była teściowa. La sua perfetta ex suocera, jego, jej, pana, pani, w zależności od kontekstu. Idealna, perfetta, była teściowa. Ex suocera. La sua bella cognata, la sua bella cognata. Pańska piękna szwagierka. La sua bella cognata. Bella, piękna, cognata, szwagierka. Lub też la sua bella cognata mogłoby znaczyć jego, jej piękna szwagierka. La sua meravigliosa moglie. La sua moglie infedele. La sua perfetta ex suocera. La sua bella cognata. Na zakończenie tego filmu ciekawostka z użyciem właśnie zaimka jego, jej. Tutaj akurat sua. Sua, uwaga, uwaga. Sua Maestà il Re. Sua Maestà il Re. Jego królewska wysokość. Maestà to wielkość, wysokość, majestat. Jest rodzaju żeńskiego. La Maestà. Sua Maestà il Re. Il Re to jest król. A więc jego, sua, maestà, wysokość czy majestat, il re, król. Po polsku jego królewska wysokość. Albo też Sua Maestà la Regina. Sua Maestà la Regina, jej królewska wysokość. Ewentualnie Sua Altezza, Sua Altezza, jej, jego wysokość, jej, jego mość. Tak? Sua Altezza, Sua Maestà, jej, jego mość, jej, jego wysokość. Sua Santità, Sua Santità, jego świątobliwość, i również jej świątobliwość. Sua Santità.
Sua Maestà il Re, Sua Maestà la Regina, Sua Altezza, Sua Maestà, Sua Santità. Możecie coś takiego czasem usłyszeć lub przeczytać. Poza tymi znaczeniami czasem maestà używa się również troszeczkę na wesoło, z przymrużeniem oka. Jak wiadomo, we Włoszech króluje kuchnia, a więc czasami można usłyszeć Sua Maestà la Carbonara. Sua Maestà la Carbonara. Jej wysokość carbonara. Carbonara to jest danie włoskie oczywiście. I chcemy przez to wyrazić, że jej wysokość carbonara wjeżdża na stół na przykład. Oczywiście, jeśli ktoś woli pizzę, to może być Sua Maestà la pizza. Sua Maestà la pizza. Jest taka pizzeria w Neapolu zresztą. Sua Maestà la pizza. Dalej. Sua Maestà il gatto. Jego wysokość kot. Sua Maestà il gatto. Te sformułowania są oczywiście żartobliwe, troszeczkę przenośne, ale możecie się z nimi spotkać. Sua Maestà la carbonara, Sua Maestà il gatto. A propos jej wysokości carbonary, Sua Maestà la carbonara, kilka lat temu gruchnęła we Włoszech wiadomość, że la carbonara, czyli jedno ze sztandarowych, tradycyjnych dań włoskich, tak naprawdę została wynaleziona nie przez Włochów, ale przez Amerykanów. Otóż w czasie drugiej wojny światowej, kiedy we Włoszech przebywało mnóstwo amerykańskich żołnierzy, jak i po wojnie zresztą, kucharze amerykańscy mieli do dyspozycji mnóstwo makaronu włoskiego, jajka i bekon. I to oni wpadli na pomysł, aby połączyć bekon z jajkiem i z makaronem. To, co zrobili później z tego włoscy kucharze, no to oczywiście nie porównuje się prawdopodobnie do produkcji amerykańskich kucharzy. No ale tak to jest z włoską kuchnią właśnie, że potrafi najprostsze rzeczy wynieść na piedestał, na wyżyny kulinarne. Tak zatem również Sua Maestà la Carbonara została wycyzelowana przez Włochów, mimo że wynaleziona przez Amerykanów. Na tym na razie zakończymy. W następnym filmie zajmiemy się zaimkiem jego, jej, pana, pani, ale dotyczącym liczby mnogiej. Vi ringrazio, grazie, ciao, ciao, ciao.